Cieszymy się, myślę, że i wszyscy mieszkańcy się cieszą, a ci nawet, którzy jakieś mieli wątpliwości, to takich wątpliwości mieć nie będą, bo przecież miejsce na krzyż jak najbardziej odpowiednie i chyba obaw żadnych nie ma, bo no Boże, krzyż, Jezus tylko wyciąga ręce z krzyża do ludzi, chce ich objąć, chce błogosławić, więc niech błogosławi. Cieszymy się bardzo. No nie po to robiliśmy, żeby był wyjątkowy, ale dlatego, że jednak jest to tutaj teren objęty ochroną konserwatorską. Jest to teren zabytkowy, więc no, musi się wkomponować. Najpierw myśmy proponowali krzyż metalowy ze stali nierdzewnej, no ale tutaj chyba by nie pasował. No więc taka forma, która, która naturalnie wydaje się, niech ktoś mówił, że ten krzyż z przyjezdnych, że on już ile lat ma. Nie wiedział, że jakby stał od, od lat. Mam takie wrażenie, jakby tutaj jego miejsce było. Więc takie bardzo naturalne, więc ch- chyba dobrze wysmakowany jest też ta forma artystyczna tego krzyża. Twój jest dla nas nadzieją zmartwychwstania i chwały. Niech Twój krzyż, Panie, będzie dla nas mocą przeciwko złu i wszelkim przeciwnościom. Słowa, słowa, myślę, że no, to ktoś zechce sobie po, pomedytować nawet, gdyby ty, bo więcej miejsca, ławeczka, to by można było sobie usiąść na medytację. No, Jana Pawła drugiego słowa w tym miejscu raz spadła bomba, ocalenie było. Drugi raz, no niestety, zginęła kobieta, żona kościelnego, naszego, z naszej pobliskiej parafii tutaj, za następne kilka dni. Więc żeby nie było wojny, pokój zostawiam wam z Ewangelii, pokój daję wam, nie takie daje świat. Świat daje pokój w oparciu o, o ozbrojenia, o, o siłę militarną. Chrystus daje inny pokój. Pokój, który przemawia do serc.
Krzyżu Chrystusa, bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony.
Poza Janem Pawłem drugim, poza kiloma jeszcze innymi pomnikami mamy dzisiaj w Białej Podlaskiej pomnik krzyża. Powiadam, poza wymiarem duchowym, który tutaj jest nie do przecenienia, jest ten wymiar materialny, bardzo istotny, ubogacający miasto. I za to i księdzu dziekanowi, i ofiarodawcom, i projektantom, i panu Januszowi Maruszkiewiczowi, który czuje, czuje przestrzeń, czuje taki ładny wymiar materialny tego, co się w mieście dzieje, zawsze dobrze mi doradza, za to, że tak, takie piękne dzieło tutaj powstało. Dziękuję bardzo.